Damn, Astro, that's you.
VD coś cię odjebał, kurwa.
Zaczynałem od sounda, teraz latam po Spotify'ach. Plejka za plejką mi kasa się zgadza na lata, nie braknie mi siana. Jadę jak chcę i biorę cię też, tam mógłbym zarobić jeszcze więcej złotych. Jeden miałem pomysł na album i chciałem go nazwać Saldo Młody. Pisały mi typy, czy wbiję na fita, no sorry, nie teraz, dzięki. DM-ach main i wbiję tam też, więc nie będę tęsknić. Lecę mym autem zapalonym światłem, neon i metal. Zbieram nową trasę, pali się guma i pali się plik, dlatego w swoim świecie tylko palę gumę, znowu czuję furię. SzyMi od początku był zawsze na YouTubie. Tracisz, mami, wbitka na salony. Ciekawe, kiedy zabraknie ci tej twojej chorej głowy. Palę gumę, znowu czuję furię. SzyMi od początku był zawsze na YouTubie. Tracisz, mami, wbitka na salony. Ciekawe, kiedy zabraknie ci tej twojej chorej głowy.
Proszą mnie o zdjęcia, kiedy nawet tego nie chcę. Jak żyję w Anderze, to jeszcze kurwa wylecę. Fura się aż dymi, zanieczyściłem powietrze. Nic mnie już nie jara, ciekawe, kiedy dojedzie.
Pali się spliff, pali się plik, pali się beat, pali się kwit. Nie chcę już cię, nie chcę cię, yeah, ej. Zaczynałem od zera, a hajs mi spada jak z armaty. Boli was to, że w końcu już robię
wyjebane barany. Do celu po trupach lecę, ziomek, ja piszę testament. 17 baniek, a dalej jestem dzieciakiem. Czas mi się zatrzymał, niepotrzebny mi zegarek. Niedługo nowa fura, ale teraz aktualnie.
Palę gumę, znowu czuję furię. SzyMi od początku był zawsze na YouTubie. Tracisz, mami, wbitka na salony. Ciekawe, kiedy zabraknie ci tej twojej chorej głowy.